Everyday to linia odpowiednia do każdego rodzaju włosów. Świetnie się sprawdzi podczas codziennego stosowania, a ci, którzy potrzebują naturalnego odbicia od nasady, pokochają tę linię. Jej głównymi składnikami są olej arganowy, który zmiękcza i odżywia włosy, dostarcza im przeciwutleniaczy, kwasów tłuszczowych oraz witaminę E, oraz aloes, który koi skórę głowy, a włosy stają się dzięki niemu miękkie i lśniące. W tej serii znajdziesz trzy produkty. Szampon Everyday Shampoo, który ma niesamowitą, pobudzającą nutę zapachową, odżywkę Everyday Conditioner, która jest bardzo gęsta, dlatego znajduje się w tubie, i kurację bez spłukiwania Everyday Leave-In Treatment, która ma formułę fluidu. Te trzy produkty zagwarantują Tobie to, że Twoje włosy będą sprężyste, lśniące i pogrubione.